This is madness. Madness. This is Sparta! Siema, to MasterH, witam was w dwudziestym ósmym odcinku z Minecraft. W tym odcinku taki przegląd tekstur paka. Tekstur paków. Jakoś cholernie mówię do tego mikrofonu. I tak. Oceniam ja ten tekstur pak. Bo jak widzicie, ten tekstur pak wyszedł do dupy. Bo dlaczego? Bo jest do dupy. Mastertarium. Mastertarium Studio imienia Mastera Chyzia. Cieszę się... Cieszę się, że ja jestem mistrzem. O, ten tekstur pack jest fajny. Master Chyzio. Ktoś tu wielbi Mastera. Okej. Standardowy tekstur pack. I ostatnia prosta tego odcinka. Cześć Polsko! Cześć Polsko! Okej. A mówię, jak zrobić kowadło? Robimy w ten sposób. Na górze dajemy blok żelaza. Potem tu sztabki żelaza na dole. I powstaje kowadło. For Whom the Bell Tolls. Okej, więc to było tyle, no to nara.